Jeżeli ktoś kiedyś podejdzie do ciebie i powie ci: zagrajmy w trzy karty, możesz wygrać kupę pieniędzy, to czym prędzej uciekaj, bo w tą grę absolutnie nikt nigdy nie wygrał. Zadanie teoretycznie jest bardzo proste natomiast w tej grze, bo oszust zawsze ma tylko trzy karty. Ma jednego czarnego jokera w tym przypadku, drugiego identycznego czarnego jokera i jednego czerwonego asa. I to właśnie jego trzeba będzie znaleźć. Natomiast oszust zaczyna mieszać karty. Bardzo powoli, jakby mu to nie zależało, pyta cię, gdzie jest as. I prosi cię, żebyś postawił pieniądze. Jeżeli postawisz pieniądze, to niestety już przegrałeś, no bo niestety na dole akurat tak się okazuje był joker. Jeżeli strzelisz górę, to na górze niestety również mieliśmy jokera i nawet jeżeli powiesz, że na środku, to na środku również był joker. Oszust będzie próbował dać ci się odegrać. Powie ci, nie ma problemu, znajdź w takim razie jokera, będzie trochę łatwiej. Ty już widziałeś, że joker był wszędzie, więc będziesz znowu próbował postawić pieniądze i znowu niestety przegrałeś. Bo jeżeli teraz spróbujesz sprawdzić na dole, to na dole mamy już asa. Jeżeli myślisz, że na górze w poszukiwaniu jokera również jest tutaj as, a na środku niestety również jest as. Mogę ci wytłumaczyć, jak to działa, natomiast umówmy się, jeżeli wytłumaczenie cię oszuka, no to będziesz musiał zrobić to, o co karta cię poprosi. Wiem, że to nie ma sensu, ale będzie miało więcej sensu już za chwilę. Otóż prawda tu jest taka, że oszust zawsze w tej grze ma jokera. Oszust zawsze w tej grze ma asa i oszust zawsze ma jedno pytanie. A pytanie to, w jakiej walucie trzymałem banknot przed chwilą, napisz w komentarzu.